Kapitan Tomasz Rajski postanowił na razie nie zdradzać odkrycia, jakiego dokonał przy pomocy doktora Symonowicza. Jeśli domniemania miały uzasadnienie, to zanosiło się w Jordanowie i okolicy na grubszą aferę. Przecieki informacji na ten temat, w chwili, gdy całe miasto było już i tak wystarczająco pobudzone do plotkowania, mogłyby sprawie tylko zaszkodzić, a tego Rajski nie chciał. Postanowił tedy, że śledztwo powinno nadal toczyć się zwyczajnym trybem, on zaś zamierzał pokierować dochodzeniami. Obudził się tego sobotniego ranka zmęczony, z bólem głowy. Zażądał podania mocnej kawy do pokoju hotelowego. Długo trzymał głowę pod kranem z zimną wodą. Oczekując na podanie kawy, ponownie zabrał się do przeglądania notatek, analizowania zebranego dotychczas materiału śledczego. Trafił na kopertę znalezioną w samochodzie Kobusa. Wetknął ją do kieszeni marynarki poprzedniego dnia, w komendzie, i całkiem o niej zapomniał. Teraz obejrzał ją ponownie. Co zawierała w środku, nie wiadomo. Była pusta, gdy ją znaleźli i pusta pozostała. W mieszkaniu doktora Kobusa, w stojaku na korespondencję, nie znaleźli żadnego prywatnego listu. Tkwiło tam kilka prospektów medycznych, kilka czystych kopert z naklejonymi znaczkami, nic więcej. Listów nie znalazł również podczas przeszukiwania garderoby Kobusa i wszystkich szuflad znajdujących się w meblach mieszkania. Dokonał tego skrupulatnie po wyjściu Symonowicza. O, wiele dałby za to, aby móc wiedzieć, co było treścią listu przesłanego w kopercie trzymanej teraz w ręce. Nie było na niej znaczka pocztowego ani śladu po nim. Oznaczało to, że list wysłano nie przez pocztę. Przyniesiono kawę. Wypił ją z niesmakiem. Była grubo zmielona i zaparzona nie wrzątkiem, lecz zalana ledwo ciepłą wodą. Był wytrawnym smakoszem kawy i gdyby nie ból głowy, nie łyknąłby przyniesionego płynu. Skrzętnie zebrał notatki, poutykał je w kieszeniach ubrania i wyszedł na ulicę, kierując się w stronę komendy milicji. Dochodziła ósma. Sobota. Rozpoczynał się drugi dzień po zabójstwie Kobusa. Poprzedniego dnia zginęła Kostrzewska. Idąc wolnym krokiem, Rajski rozkoszował się pięknie wstającym dniem. Jeszcze wisiała nad miastem mgiełka, ale już widać było, że dzień będzie słoneczny. W Jordanowie w październiku było tak zawsze. Gdy nastawał wieczór, na miasto spadała mgła. Powietrze stawało się wilgotne, nieprzyjemne. Rankami mgła ulatywała i miasto znów robiło wrażenie najpiękniejszego pod słońcem. Kapitan Rajski oddychał głęboko. Starał się nie myśleć o niczym, przynajmniej podczas tego kwadransu drogi do komendy, ale nic z tego nie wychodziło. Przed oczami miał teraz obraz Kostrzewskiej, martwej, półleżącej w fotelu. Nóż na podłodze, kałuża krwi, a w torebce ta kartka z zapiskami identycznymi jak w kalendarzu Kobusa. Ten, kto zabił doktora, pozbawił również życia Kostrzewską. Pozostaje do wyjaśnienia, kto to zrobił oraz dlaczego, rozmyślał Rajski. Zapowiada się cudowny dzionek, obywatelu kapitanie. Sierżant Adam Mazgołko wyprężył się obok Wołgi stojącej przed komendą. Przed chwilą majstrował pod maską. Teraz zatrzasnął ją z hukiem.
Stara, ale jara. Można nią jeździć nawet po kamieniołomach, obywatelu kapitanie. No to przygotujcie się, sierżancie. Pojedziemy do Borowa. Tak blisko? Zobaczymy. Być może później wyskoczymy gdzieś dalej. Major Tubacz u siebie? Tak jest. Rysuje coś z porucznikiem Czarneckim. Rysuje? Tak jest. Obydwaj rysują. Tubacz i Czarnecki rozłożyli na biurku komendanta arkusz Brystolu, narysowali na nim szkic okolicy Czapli, a teraz zajęci byli nanoszeniem pozycji i czasu, w jakich pozostawali uczestnicy wczorajszego eksperymentu. Wszystko się zgadza, kapitanie, powiedział major Tubacz, unosząc głowę z nad biurka. Niestety, wszystko się zgadza. Dlaczego niestety? Dlatego, że dotychczasowe śledztwo dało wynik negatywny. Podejrzani są, dowodów brak. Ciekaw jestem, czego się teraz chwycimy. Komendant opadł bezwładnie na fotel. Za oknami słońce, dodał, a w naszej sprawie ciągle mglisto. Z butelkami nie wyszło nic, prawda? Kapitan Rajski pragnął wyrwać majora Tubacza z przykrych myśli. No, nic dziwnego. Dwa razy znajdować butelki z koniakiem to byłoby za wiele. Cudów nie ma. Ale rozchmurzcie się. Jeśli eksperyment potwierdził prawdomówność podejrzanych, to przecież jeszcze nie powód, żeby się załamywać. Przeciwnie. Musimy teraz energiczniej zacząć działać w innych kierunkach. W innych kierunkach? A w jakich, jeśli łaska? W różnych, odparł Rajski ze stoickim spokojem. Ja na przykład chcę was prosić o Wołgę i sierżanta Mazgołkę na dzisiejszy dzień. Pojedziemy do Borowa. Może w akademii dowiem się czegoś. W akademii? Tubacz niczego nie skojarzył. A co akademia ma z tym wszystkim wspólnego? Właśnie to mnie ciekawi. Kapitanie, mówicie zagadkami. Wpadliście na jakiś trop? Major podniósł się z fotela i wyszedł zza biurka. Porucznik Czarnecki stał oparty o parapet okna. Może wpadłem, może nie wpadłem. Za wcześnie na twierdzenia. Zmiłujcie się. Tajemnica w środku ekipy prowadzącej śledztwo? Majora rzeczywiście zdenerwowało stanowisko Rajskiego. Przepraszam was, widocznie źle się odezwałem. Powiem wam coś, co jednakże musi pozostać naszą wspólną tajemnicą. Otóż cała ta sprawa pachnie mi dodatkową aferą. Czy są one przyczynowo związane ze sobą, czy też nie, trudno w tej chwili powiedzieć. Notatki Kobusa i Kostrzewskiej są prawdopodobnie zakamuflowanymi informacjami o pacjentach szpitala. Co to za pacjenci? Czym sobie zasłużyli na uwagę Kobusa do tego stopnia, aby ich personalia zaszyfrować? Tego właśnie musimy się dowiedzieć. Kapitan Tomasz Rajski zniżył głos i zapoznał pozostałych oficerów ze swoim planem działania. Słuchali go uważnie, przy czym Tubacz nie mógł powstrzymać się od okrzyków. Nieprawdopodobne! To byłaby dopiero bomba! Żerowanie na ludzkim nieszczęściu pod naszym nosem? Że też nic się do tej pory nie wydało. Nieprawdopodobne! Wszedł sierżant Mazgołko. Podkręcił sumiasty wąs i zapytał. Obywatelu kapitanie, czy zdążę jeszcze zatankować? Potrzebuję na to dziesięć minut. Na dole czeka doktor Symonowicz z jakąś paczką. Mówi, że to dla obywatela kapitana. Wprowadzić? Natychmiast.
Paczka? Co to za paczka? Zapytał major Tubacz. Zobaczycie. Symonowicz zaoferował się, nie dokończył. W drzwiach stanął doktor Symonowicz z pokaźnych rozmiarów pakietem pod pachą. Dzień dobry, doktorze, przywitał go kapitan Rajski. Czy pan to przyniósł oficjalnie, czy też może... Ależ panie kapitanie, Symonowicz zaoponował. Podszedł do Rajskiego i wręczył mu pakiet. Mówiąc zwyczajnie, ukradłem to. Nikt nie widział, jak wynosiłem. Będzie małe piekiełko, jeśli odkryją, że nie ma tego na swoim miejscu. Prosiłbym, aby powiedzmy po dwóch godzinach... Przestańcie do diabła mówić to tego. Co jest właściwie w tej paczce? Mogę chyba wiedzieć. Major Tubacz zaczął odwijać papier. Książka? Powiedział jakby zawiedziony. Co to za księga? Księga ewidencyjna chorych naszego szpitala, wyjaśnił doktor Symonowicz. Resztę powie pan kapitan. Tak, tak, rzekł Rajski. Reszty dokopiemy się wspólnie. Doktorze, umówmy się, za dwie godziny wstąpi pan tutaj i zabierze księgę z powrotem, zgoda? Czy aby nikomu nie wyda się dziwna ta moja bieganina między szpitalem a komendą? W razie czego powie pan, że ciągle pana wzywamy. Trochę pan ponarzeka, zgoda? Za dwie godziny. Doktor Symonowicz wyszedł. Poruczniku, zwrócił się Rajski do Czarneckiego. Bądźcie uprzejmi, niech dyżurny zawiadomi sierżanta, że do Borowa pojedziemy za dwie godziny, dobrze? Nie zaszkodzi też, jeśli umyje samochód. Dla was natomiast mam zadanie następujące. Postarajcie się w ciągu dwóch godzin, które tu spędzimy z majorem Tubaczem, zebrać próbki pisma ze wszystkich maszyn do pisania znajdujących się w szpitalu i sanatorium. Czy dwie godziny wystarczą wam? Aż nadto, powiedział porucznik Czarnecki. Nie był zadowolony z polecenia. Zerkał ciekawie na księgę przyniesioną przez doktora Symonowicza i bardzo chciałby wiedzieć, co będą z nią wyczyniać Tubacz i Rajski. Co mam następnie zrobić z tymi próbkami? Zapytał na pozór obojętnie. Nic, przynieście je tutaj. Będziemy czekali. Major Tubacz nie rozumiał wprawdzie tego polecenia, lecz milczał. Gdy tylko zamknęły się drzwi za porucznikiem Czarneckim, porwał księgę z biurka, usiadł z nią przy okrągłym stole w rogu gabinetu i przywołał niecierpliwie kapitana Rajskiego. No, powiedział, zaczynajcie, kapitanie, swoje wróżby, bo już nie mogę się doczekać. Rajski wyjął z kieszeni kalendarzyk doktora Kobusa, otworzył go na stronicy, gdzie zaczynały się szyfrowane zapiski, usiadł naprzeciwko majora i rzekł. Bądźcie uprzejmi otworzyć księgę na stronicy rozpoczynającej bieżący rok. Major Tubacz położył księgę na kolanach i śliniąc koniuszek palca, jął przerzucać stronicę. Trochę to trwało, bo księga obejmowała okres chyba trzyletni. Była gruba, prawie tak gruba, jak to pokazywała sprzątaczka Kozłowska. Kapitan Rajski był przekonany, że to o tę właśnie księgę wynikła awantura pomiędzy Kobusem a dyrektorem Bunią. Za Bunią stała wówczas niewątpliwie dyrektorska racja. Ksiąg tego rodzaju nie wolno obnosić po prywatnych pomieszczeniach. Ale czyjej racji bronił wówczas Kobus? Czy racja dyrektora wynikała li tylko ze służbistego stosunku wobec przepisów? Na te pytania nikt jeszcze nie znał odpowiedzi.
Mam, wyrwał kapitana z rozmyślań głos Tubacza. Co dalej? Zapytał major. Teraz spróbujmy odszukać nazwisko chorego. Rajski zajrzał do kalendarzyka. Zaczynające się na literę Z. Z tym, że również imię tego chorego powinno się zaczynać na tę samą literę. Spróbujmy. Major Tubacz wiódł jednostajnie palcem z góry na dół po kolejnych stronicach księgi. Na czwartej, przy liczbie porządkowej tysiąc sto siedemdziesiąt cztery, zatrzymał palec i głośno przeczytał. Zbigniew Zachwat. Jest! Jak pragnę zdrowia, to wygląda na jasnowidzenie. Żadne tam jasnowidzenie. Zresztą może dla nas. Symonowicz jest jednak łebskim gościem. Ma dobrą pamięć i myśli błyskawicznie. Jemu zawdzięczam to znalezisko. Widzicie? tysiąc sto siedemdziesiąt cztery, prawda? A teraz spójrzcie w kalendarzyk. Jest tysiąc sto siedemdziesiąt cztery? Jest. A obok Zbigniew Zachwat, nasz Z Z. Wszystko się zgadza. Symonowicza naprowadziły na ślad tej księgi te duże liczby. Każdy lekarz zagląda od czasu do czasu do księgi chorych, dokonuje wpisów i tak dalej. Lecz nie każdy ma zdolność zapamiętania liczb porządkowych i skojarzenia sobie ich w odpowiednim momencie. Symonowicz taką zdolność posiada. Chwała mu za to.